To jest Kwadrans na angielski, lekcja 217. W zeszłym tygodniu odwiedziliśmy zoo.
A w tym zaczerpniemy nieco kultury i udamy się do muzeum.
W tej lekcji dowiesz się, jak umówić się z przewodnikami na oprowadzenie po wystawie i zrozumieć ich opowieści o eksponatach.
Część wyrażeń będzie również przydatna, jeżeli lubisz odwiedzać galerię sztuki.
Let's wait no more.
And let's go to a museum.
Odcinek ten powstaje dzięki wsparciu patronów i patronek. I na początku dodamy sobie erratę. Napisał jeden z naszych słuchaczy, Romuald, który jest ornitologiem i zwrócił nam uwagę, że w poprzednim odcinku, tym dotyczącym zoo, użyliśmy frazy aquatic birds. Aniu, czy pamiętasz, co to było i ty, słuchaczu, słuchaczko?
Ptaki wodne.
Pięknie.
Czaple chyba mieliśmy, pamiętam, że mówiliśmy czapli.
Tak, i nasz ornitolog, słuchacz, powiedział, że jest to poprawna oczywiście wersja, ale częściej jednak stosuje się po prostu water birds.
Water birds.
Jako ptaki wodne, bądź tam brytyjska wersja oczywiście water birds.
Dokładnie.
Water birds. Także możecie wybierać i dziękujemy, Romualdzie, że zwróciłeś nam na to uwagę. Możemy to w prosty sposób uzupełnić tę informację. Przejdźmy sobie dzisiaj do muzeum. O muzeum to będzie, tak jak już we wstępie usłyszeliście, po prostu museum.
Museum.
Aniu, a jak powiesz, jestem w muzeum? Czy powiesz at the museum, czy in the museum?
To zależy.
Od czego?
Czy jestem w budynku, czy chcę powiedzieć po prostu, że jestem w muzeum.
Musisz chyba trochę jaśniej mi to naświetlić.
Okej, jeżeli chodzi o budynek muzeum, no to mówimy, że jesteśmy in.
Okej.
A jak mówimy, że jesteśmy w muzeum w placówce, niekoniecznie musi się znajdować przecież muzeum w budynku.
Aha. Aha. No to rzeczywiście, rzeczywiście. Taki biskupin.
No albo Muzeum Etnograficzne w Toruniu też nie wszystkie eksponaty są przecież w pomieszczeniach, w sensie w pomieszczeniu głównym muzeum.
Okej. Zgodzę się z tobą. Czyli możemy powiedzieć at the museum, jeżeli jesteśmy w tym miejscu w związku z funkcją, jakie to miejsce pełni. Niezależnie, czy jesteśmy na zewnątrz, czy w budynku, to powiemy at the museum, jeżeli oglądamy wystawy, tak, podziwiamy eksponaty.
Eksponaty.
Natomiast jeżeli idziemy, nie wiem, spotkać się z mamą, <laughs> tak, bo moja mama pracuje w muzeum na przykład, idę odwiedzić mamę, no to wtedy powiem, że in the museum, no bo jestem w tym budynku, a niekoniecznie w tej instytucji. Alright, no dobrze. A jeżeli chodzi o galerię sztuki, o przyimki zasada będzie taka sama, a jak powiemy galeria sztuki? Maybe you know?
Art gallery.
Super. Art gallery. I o sztuce nagramy sobie oddzielny odcinek, wymyśliłem, przygotowując ten odcinek. W naszych muzeach będziemy coś prezentować. I tutaj poznamy kluczowy wyraz. Ten wyraz to exhibit.
Exhibit.
Pięknie. Exhibit.
Exhibit.
I on będzie funkcjonował jako czasownik, który oznacza właśnie coś wystawiać, prezentować, czyli właśnie exhibit something, ale będzie też oznaczał wystawę. Ok?
Okej.
Czyli wyraz exhibit
Exhibit.
będzie oznaczał małą wystawę. Małą, czyli złożoną z jednego nawet, albo z kilku eksponatów. Dlatego też wyraz exhibit to też będzie eksponat.
Jak wasze dzieci robią wystawę rysunków, to też jest exhibit.
To raczej jest to exhibit, tak. Natomiast jeśli jest duża, w większej skali, to już będzie exhibition.
Exhibition.
Więc na exhibition możemy podziwiać wiele exhibits, wiele eksponatów.
Okej.
I tak też możemy się spotkać z tym wyrażeniem. Mamy wystawy stałe, czyli takie, które są permanentnie umieszczone w danych muzeach i wtedy to będzie set exhibits and exhibitions.
Set exhibits and exhibitions.
Tak jest, czyli set ustawiony już jest, prawda?
Zainstalowane, tak.
Zainstalowane, tak. Ale są też wystawy, u nas po polsku często się mówi, że to jest wystawa tymczasowa, jakaś okresowa, prawda?
Tak.
Czyli to możemy powiedzieć, że to jest special exhibit.
Special exhibit.
I tak będzie chyba najłatwiej. Możemy też się spotkać z określeniem temporary exhibit.
Temporary exhibit.
Jako tymczasowa. I czasami możemy tak się zdarzyć. Ja na przykład patrzyłem na muzeum w Londynie właśnie, czyli British Museum nazywa.
Wiele muzeów jest w Londynie.
Tak, no ja patrzyłem na to The British Museum.
Okej.
To jedno, to w którym jest bardzo dużo rzeczy z Egiptu, <laughs> między innymi starożytnego. I często oni wysyłają też, ponieważ mają dość unikalne pozycje, to te wystawy jeżdżą, potrafią być na wyjeździe, czyli my nie możemy ich przyjechać zobaczyć, no bo one gdzieś podróżują.
One mają swój ten harmonogram nawet, gdzie będą, nie?
I wtedy taka wystawa, exhibition, jest on tour.
Jak zespół.
Dokładnie tak.
On tour.
On tour. Tak, więc taką informację możemy zobaczyć, gdy wybieramy sobie, którą tą wystawę obejrzeć. Aha, więc tak, on tour. Będzie touring exhibition, czyli objazdowa, tak? Wystawa objazdowa. Touring exhibition.
No, gwiazda rocka.
Aniu, zapytajmy się teraz, bo wchodzimy do muzeum i możemy się zapytać już w Information Desk, od której wystawy warto zacząć? Którą byś polecała na początek, tak zapytamy pani w obsłudze. Jak to zrobić?
Which exhibition or exhibit would you recommend to start with?
Which exhibit would you recommend to start with? Pięknie. Start with something, zacząć od czegoś. Super, spróbujmy powtórzyć. Which exhibit would you recommend to start with?
Which exhibit would you recommend to start with?
Super. Albo możemy zapytać, which exhibit is the most popular?
Which exhibit is the most popular?
Prawda. Odwiedzając duże muzeum, możemy nie mieć czasu na wszystkie wystawy, więc warto może zadać takie pytanie. Nasze eksponaty gromadzone są w kolekcjach, czyli collection.
Collection.
Możemy mieć na przykład collection of precious gems and stones.
Collection of precious gems and stones.
Gems and stones.
Gems.
Tak. To co zbiera to muzeum? <laughs> Dżemy?
Gemy.
<laughs> I kamienie?
No nie było.
What? <laughs> Gems and stones.
Kamienie pewnie jakieś drogocenne, tak? O to chodzi?
Tak, dokładnie tak. Precious gems and stones, czyli drogocenne klejnoty i kamienie. Oczywiście też drogocenne. Super. Więc powiedzmy, to muzeum ma dużą kolekcję drogocennych klejnotów i kamieni.
This museum has a large collection of precious gems and stones.
Pięknie, tak. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszamy. <laughs> Ekstra. Te kolekcje znajdują się w galeriach. Galeria to nic innego jak po prostu pomieszczenie, w którym są eksponaty. Po angielsku gallery.
Gallery.
Więc możemy zbudować takie zdanie. The collection takes up seven galleries.
The collection takes up 7 galleries.
Which means?
Że ta kolekcja zajmuje 7 pomieszczeń, czyli 7 galerii.
Tak. Siedem galerii. Tak. Take up, czyli zajmować jakąś przestrzeń bądź czas. The collection takes up seven galleries. Ekstra. No a kiedy mamy do czynienia z pojedynczym już eksponatem, to najłatwiej nam będzie zapamiętać frazę museum piece.
Museum piece.
Jakby kawałek muzeum, tak? Museum piece.
Museum piece.
I to jest najbardziej ogólne stwierdzenie, bo museum piece obejmuje wszystko, łącznie z dziełami sztuki.
Okej.
Jeżeli byśmy chcieli się tak chociaż troszeczkę zagłębić, to często mamy taki podział na rzeczy wykonane przez ludzi, po polsku nazywane też artefaktami, a po angielsku to są artifacts,
Okej. Artefakty. Artifacts.
albo takie przez naturę wytworzone, <laughs> czyli jakieś skamieniałości.
Okej.
Po angielsku fossils.
Fossils. Nie jest taka firma, która robi zegarki, tak się nazywa?
Fossils?
Fossil.
I don't know.
Wydaje mi się, że jest taka firma.
Pozwól, że wygooglam. Zegarki fossil. Jest, rzeczywiście, minimalistyczne zegarki.
To już wiemy, skąd pochodzi nazwa.
No właśnie, dzieło sztuki po angielsku, poznajmy dwa wyrażenia. To będzie piece of art
Piece of art.
i to jest najczęściej spotykane, ale możemy też zobaczyć object of art.
Object of art.
Jakby obiekt sztuki, dzieło sztuki. No dobrze. Poznajmy teraz kilka takich wyrażeń, z którymi możemy się spotkać właśnie w muzeum. Co oznacza zdanie? Check the information board for ticket prices.
Sprawdź tablicę informacyjną, żeby dowiedzieć się, jaka jest cena biletów.
Dokładnie tak. Information board, tablica informacyjna. Super. Can you repeat? Check the information board for ticket prices.
Check the information board for ticket prices.
Tak, po angielsku jest taki ładny ten zwrot, że po for możemy umieścić, czego my tam szukamy. For something, nie? For ticket prices. Możemy też zrobić takie zdanie. Check the floor plans for nearest restrooms. Can you repeat?
Check the floor plans for nearest restrooms.
Okay, what does that mean?
Sprawdź plany piętra, żeby odnaleźć najbliższą toaletę.
Tak jest. For nearest restrooms. Prawda, że dużo szybciej po angielsku?
Tak, u nas trzeba więcej wyjaśniać.
Więcej, no. Także check the floor plans for nearest restrooms albo for ticket prices, albo ticket pricing. Dużo, dużo szybciej. Możemy też zobaczyć taką informację na naszej information board. Free admission for children 2 years and under.
Free admission for children 2 years and under.
Which means?
Wstęp wolny dla dzieci poniżej drugiego roku życia.
Pięknie. I tu taka ciekawa rzecz też mi się nasunęła, że tu mamy 2 years and under, czyli dwulatki też wchodzą za darmo, a w polskiej wersji poniżej drugiego roku życia to nie wiem, czy dwulatek wchodzi za darmo. Wydawałoby mi się, że nie.
W mojej opinii też nie, ale już się nad tym nie zastanawiam, bo moje dziecko ma więcej niż 2 lata. Sporo więcej, więc. <laughs>
<laughs> No ale to wiesz, arbitralna liczba. No, trzeba by napisać, że dwulatki i młodsze dzieci wchodzą za darmo.
No dwulatki to są te, które jeszcze nie ukończyły 3 lat, nie?
Ale
Czyli jeden dzień przed trzecimi urodzinami to też jest dwulatek.
no właśnie, no właśnie, tak bym to. I chyba po polsku trzeba inaczej właśnie układać logikę tych zdań, bo tu jest. W angielskim mamy 2 years and under, który obejmuje, wiesz, jest równy bądź mniejszy, matematycznie mówiąc.
Tak.
<laughs> No, okej. A jakbyśmy powiedzieli, Aniu, spotkajmy się przy wejściu, no bo umawiamy się do muzeum. Wejście to będzie
Entrance.
entrance. To jak powiesz, spotkajmy się przy wejściu? Hmm?
I'll meet you at the entrance.
Super. At the entrance. Great job.
To jest tak jak spotkajmy się przy Koperniku.
Albo spotkajmy się o 5:00. I'll meet you at 5 o'clock. I'll meet you at the entrance. Tak jest. Albo I'll meet you at the Copernicus statue. Well done. Poruszając się po muzeum, warto zaopatrzyć się w jakąś broszurę informacyjną, prawda?
Dobrze by było.
I tutaj mamy takie dwa wyrazy, z którymi możemy się spotkać. Po pierwsze, to będzie wyraz brochure,
Brochure. Czy to jest z francuskiego wyraz?
ale oczywiście, że tak. Ale uwaga, w języku angielskim wyraz brochure jest materiałem informacyjnym, ale marketingowym, czyli jego rola jest głównie komercyjna.
Czyli to jest reklama, ulotka.
Tak, to jest nasza ulotka. No właśnie po polsku nie ma chyba tego rozróżnienia na rodzaj treści, z tego co patrzyłem. Więc to by była taka ulotka, ale komercyjna. Natomiast jeżeli mamy informację podaną w celach niekomercyjnych, to po angielsku to jest pamphlet.
Pamphlet. Jakie wyszukane słowo.
Tak. Pamphlet.
Pamphlet.
Zgadza się. I ja bym to przetłumaczył jako ulotkę właśnie też, albo folder. Więc i to, i to tłumaczymy jako ulotka. I brochure, i pamphlet w języku polskim, ale w angielskim ich cel jest inny. Natomiast jeżeli zbieramy jakąś książeczkę, już coś grubszego z kilkoma kartkami, to to będzie booklet.
Booklet.
Tak, i często będzie na przykład booklet guide to the museum.
Booklet Guide to the Museum.
A więc książeczka, przewodnik po muzeum.
O, przewodnik.
Tak.
Bardzo ładnie.
Booklet guide to the museum.
Booklet Guide to the Museum.
Tak, to jest właśnie taki przewodnik po muzeum, jeśli chodzi o formę pisemną. Well done. W muzeum możemy spotkać kilka osób, <laughs> takich pracujących. Po pierwsze będzie jakiś historyk zapewne, którego nie spotkamy, gdzieś tam siedzi schowany. <laughs> Historyk, czyli historian.
Historian.
Spotkamy też kuratora, który opiekuje się daną kolekcją, czyli curator.
Curator.
Tak, no i najważniejsze dla nas osoby, czyli przewodnik. Jak jest przewodnik po angielsku?
Guide.
Guide, czyli to może być albo museum guide, albo tour guide, jako przewodnik po wycieczce. Ale mamy też coraz częściej chyba spotykane audio przewodniki, czyli audio guides.
Audio guides.
Czy próbowałaś kiedyś?
Wiesz co, ja byłam kiedyś w Muzeum w Berlinie i tam były właśnie audioprzewodniki, ale to nie jest dla mnie.
Okej.
Bo nie możesz zadać pytań, nie? W sensie masz nagranego lektora i podchodzisz do danego eksponatu i on ci jakby no, opowiada o tym, co widzisz, co możesz sobie przeczytać na tej karteczce, bo zazwyczaj przy eksponatach są te informacje takie.
Tak. Mhm, jasne.
Więc no ale jest to jakiś sposób, bo też są, wiesz, plany, na przykład jak przejść konkretną wystawę w kolejności jakiej, nie?
Tak, to prawda. W tym roku byliśmy w zamku w Golubiu Dobrzyniu i tam rzeczywiście mieliśmy przewodnika osobę, panią, i było to dość niemiłe doświadczenie tak naprawdę, bo pani nie odpowiadała na pytania.
Okej. Aha.
Mhm, jak zadawałem pytania, to pani mówiła, proszę sobie sprawdzić, albo takie informacje, to musiałabym dodatkowe pieniążki od pana prosić, co było straszne.
Ale przecież ona do ciebie wzięła pieniądze.
Co ja mogę powiedzieć? Nie polecam. <laughs>
Piękny zamek, znaczy no taki malutki dosyć. Znaczy się z zewnątrz się wydaje, że nie jest ogromny. Ale ja byłam tylko na dziedzińcu w środku, więc jakby...
Jest całkiem sporo komnat, które można przejść i zwiedzić.
O, proszę. I jest też restauracja chyba na dole.
Jest, rzeczywiście. Tam się nie stołowałem. Ale zamek jest ciekawy. I byliśmy w Malborku też właśnie w tym roku. No to ten zamek jest gigantyczny. Największy na świecie, przeczytałem potem.
No.
I tam wzięliśmy audioprzewodnika, bo tam jest wejście tylko z przewodnikiem.
Okej.
A nie chciało nam się czekać na grupę, więc wzięliśmy audioprzewodniki i oczywiście byliśmy z dziećmi, więc ciężko było wysłuchać informacji, które były tam przedstawione, natomiast było to bardzo sprytne rozwiązanie.
To jest takie bardziej indywidualne, że właśnie nie musisz dostosować do grupy, że idziesz w swoim tempie, bo jednak grupa idzie...
Zdecydowanie.
I powiem ci, że świetna opcja, bo on wykorzystywał GPS-a i jakby 3G miał połączenie z netem, więc gdy wchodziłeś do odpowiedniego sekcji, to on rozpoznawał to, gdzie jesteś i mówił ci, co masz widzieć, którędy masz potem wyjść, tam pójdź w lewo, teraz się skieruj czy coś.
Okej. Gdzie jesteś?
I potem milkł, dopóki nie przeszedłeś do danej sekcji. Także był bardzo taki bezobsługowy.
O, super.
No, to było bardzo ciekawe.
Czyli musimy jechać do Malborka.
Także Malbork polecam. Audioprzewodniki działają całkiem ciekawie. Alright, ale weźcie swoje słuchawki, bo to.
A, to jest racja, bo te słuchawki w tych przewodnikach to jest.
No. No, tak, to w samolocie są lepszej jakości. No właśnie, więc można wybrać się na wycieczkę z przewodnikiem. Po angielsku take a guided tour at the museum.
Take a guided tour at the museum.
Pięknie. I zapytajmy w takim razie przy recepcji o wycieczkę. Ask admission desk for a guided tour.
Ask admission desk for a guided tour.
Yeah, it's a good, good piece of advice. To dobra rada. Ask admission for a guided tour. Ale oczywiście możecie też zwiedzić muzeum samodzielnie, czyli explore the museum yourself.
Explore the museum yourself.
I tutaj poznajmy fajną frazę: take one's time.
Take one's time.
What does it mean?
Nie spiesz się.
Weź swój czas, czyli nie spiesz się, tak. So remember, take your time.
Take your time.
Nie spiesz się w muzeum. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was dzisiaj.
Chcemy podziękować Wam, że wysłuchaliście lekcji do końca.
Oraz podziękować wszystkim obecnym i przeszłym patronom za wsparcie tego projektu.
Za tydzień mamy propozycję dla osób aktywnych.
Stay tuned, czyli czekajcie na nową lekcję już w kolejny czwartek.
That's all for today.
Enjoy the rest of the day. Bye!
Bye!